Witajcie ponownie. Słuchajcie, obiecałem tutaj, że jak yy, znajdę powód, dla którego ta woda się dostaje, to się podzielę z wami. No i dzisiaj postanowiłem, że po prostu zabiorę się za to, bo wcześniej czasu nie miałem. W związku z powyższym, co zrobiłem? Zdemontowałem to, jak widzicie, całe podszybie z przodu. I zanim, mówię, zaleję wszystko wodą tutaj od góry, bo myślałem, że po prostu szyba. Tutaj jak też pisaliście, że być może jest uszczelka i tak dalej. Jednak no okazuje się chyba, że to nie jest uszczelka, ponieważ leję, słuchajcie, takie wiaderka trzykilowe, czyli około to jest trzech litrów wody. Gdzie to leję? Słuchajcie, popatrzcie się. Tutaj w samym rogu, jak jest odpływ um, z podszybia, tutaj leję, słuchajcie, w to miejsce. O, widzicie? Czyli tutaj w to miejsce, gdzie po prostu się skręca błotnik. O, tutaj. I tutaj w tym miejscu po prostu odchodzi woda z podszybia. I ona sobie pewnie tam gdzieś po słupku biegnie pod spodem. No i spływa na sam dół. Tylko że coś tutaj jest chyba nieszczelnego z tego względu, że zobaczcie, tą wodę mam, tą wodę mam, słuchajcie, tutaj. I ona, że tak powiem, jest w takim dziwnym miejscu, bo jest, słuchajcie, popatrzcie się, tu jest wszystko mokre. Jest wszystko mokre. Wydaje mi się, że przepuszcza tutaj to łączenie, bo ono jest całe tutaj mokre. Kapie tutaj gdzieś od góry, od ewidentnie tam z tego miejsca, które, w które tam właśnie lałem tą wodę, bo tu wszystko jest mokre. I podejrzewam, że o, widzicie, tutaj wszystko jest mokrzusieńkie. O. Także, także o, tutaj cieknie woda. Sorry za jakość, ale no, nagrywam to jedną ręką. O, widać jak kapie tutaj woda. O, widzicie? Także słuchajcie, o, już tutaj jest pełno wody. Także jutro, słuchajcie, demontuję po prostu błotnik i zobaczymy, co tam się dzieje. Także czeka mnie demontaż tego błotnika. Nie wiem, czy zderzak muszę ściągać, jakby tam ktoś mógł, to niech podrzuci, jak tutaj się szybko do tego zabrać, ponieważ no ee, muszę to zrobić. Muszę to zrobić z tego względu, że jak widzicie, yy, dywany są już wy, wysuszone. Szkoda by było tego po prostu wsadzać, żeby to znowu zamokło. W związku z powyższym muszę to yy, usunąć, tą dziurę gdzieś, którą się to wszystko dostaje. Jak to wszystko rozbiorę, pokażę Wam oczywiście, którędy tam się to do środka dostaje. No chyba że po prostu ze starości to gdzieś tam zgniło. Zrobiła się dziura. No to trzeba po prostu to będzie jakoś załatać. Także, także do zobaczenia w następnym, w następnej odsłonie, że tak to nazwę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.